Zgodnie z ustalonymi i ogłoszonymi warunkami kapitulacji, wszyscy powstańcy zostali uznani za żołnierzy regularnej polskiej armii i uzyskali prawa kombatantów. Ale powstanie trwało jeszcze w Śródmieściu. Część z mokotowskich powstańców chcących walczyć dalej próbowała dotrzeć tam kanałami. Omyłkowo wyszli przez właz na ulicy Dworkowej, który teraz jest uwieczniony w monumencie Pomnika Pamięci, poddając się do niewoli jednostce niemieckiej żandarmerii, która miała tu swoje koszary. Po godzinie 14, a więc po ogłoszonej kapitulacji, grupa zdesperowanych żołnierzy AK, widząc ustawiane naprzeciw siebie karabiny maszynowe, skoczyła w stronę Niemców, którzy wykorzystali to jako pretekst do masowej egzekucji. Zamordowano 119 powstańców.